Pytanie właśnie o to, o samo to biuro, bo jednak przewija się tam te kilkaset osób dziennie, to chyba nawet więcej niż czasami przez ośrodki kultury, które też już są zamknięte. I nie wiem, czy tutaj Państwo też wdrożyli jakieś dodatkowe sprzątanie, odkażanie, czy jakieś częstsze zmiany pracowników, nie wiem, może jakaś szyba taka jak w bankach mają, czy na pocztach, no tego typu sprawy mam na myśli.
Cały czas analizujemy to, są kilkukrotne dezynfekcje stanowisk pracy. Dzisiaj również jest już obecny strażnik miejski, który, no, kolokwialnie mówiąc, reguluje ruchem, aby nie było większej liczby osób oczekujących. Tylko i wyłącznie na sali jest tyle osób, ile jest stanowisk, a wszystkie inne osoby oczekują. Również na każdym stanowisku, panie naczelnik, są środki dezynfekujące. Już prowadzimy rozmowy z firmą, która ewentualnie zamontuje również i szyby oddzielające pracowników od osób, które chcą załatwiać te sprawy. Również na wejściu głównym, przy wejściu głównym panowie, którzy pracują na portierni, pytają osoby, które przychodzą, w jakim celu potwierdzane jest to w poszczególnych wydziałach, aby ustrzec się przed tym, aby nie było niepotrzebnych wizyt czy chodzenia po urzędzie osób postronnych. Więc no, robimy wszystko, żeby jak najbardziej zabezpieczyć pracowników, więc tutaj no, z biuro interesanta jest, tak jak pan redaktor powiedział, najbardziej no, chyba narażeni pracownicy. Jeśli chodzi o ten kontakt, dziękuję również serdecznie tym pracownikom, że są, bo przecież urząd musi dalej funkcjonować. I robimy wszystko,